Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Dino Parku. I co? Zbieramy kaskę, zbieramy kaskę, robimy porządek. Na początek kaska, bo kaska jest najważniejsza. Jak to bywa w każdej grze, bez kaski ani rusz. Więc dobra, mamy kaskę. Co my tu mamy? O, sto pięćdziesiąt za karmi... O, ja cię kręcę. Takie bonusiki mamy, takie bonusiki mamy. No to nie, no to... Ciekawe, czy tu pracownicy też mi te bonusy dają. Co to za błąd? Dobra, jesteśmy ponownie. Zobaczymy, czy drugi raz też to wywali. E, powiem wam, już się mi raz zdarzyło, że taki błąd właśnie wyskoczył. Tu właśnie przy tym, przy tym expie. I widzę, że ten błąd dalej istnieje. Myślałem, że go usunęli. Zobaczymy, no. Zobaczymy, czy, czy dalej będzie coś wyskakiwać, czy po prostu damy radę tutaj coś, coś porobić. No, powiem wam, no, bonusik jest ekstra, bonusik jest ekstra. Brakuje nam sto osiemdziesiąt tysięcy punktów. Więc obstawiam, że przy, przy stu pięćdziesięciu procentach więcej powinniśmy to osiągnąć. Tylko no, denerwujące tu jest właśnie to, że ja mam takie słabe wyposażenie. Słabe wyposażenie tutaj tych parków bardzo. Więc myślę, że trzeba by było się wziąć, kiedyś się wziąć za to i po prostu wyposażyć wszystkie te wybiegi, które mamy. Nie iść w nowe, tylko wyposażyć to, co mamy, żeby tu przynajmniej były, było to, to poidło, no poidło już tak jest mniej, ale to do sprzątania tych kubeczek, no, kubeczek od główienek. No a, no to poidło, poidło chyba tak, poidło, ale nie mówię, o właśnie do tego, do sprzątania, a nie musi być do jedzenia, bo jedzenie to i tak nakarmimy, ale jakby było wszystko, to by było dopiero elegancko by było, nie? Jakby było wszystko, no ale wszystkiego nie damy rady zrobić, bo to jest za drogie. Więc przynajmniej te, a może, może możemy coś poskładać jakiegoś zwierzaka, by nam to ułatwiło sprawę już troszkę. Teraz sobie zerkniemy, co my tu mamy. O, jakieś jest tu karty, jakieś są tu karty. Tu mamy jakieś dinozaury. E, tu mamy co? Tu mamy wybieg. To na nie, wybieg nam niepotrzebny. Tu mamy dinozaura, który jest za takie coś. Czy ja mam tego dinozaura? Ale on jest za, on jest za tu, za to. Nie, to wymieniamy. Więc dostaniemy dobrze. Ten też jest za to, więc wymieniamy, chyba już to nawet mam. I ten żółtyśmy dostali żółtego. Ten żółty mnie ciekawi. Tu jest roślinka jakaś, też ją wymienimy.
Tu jest część legowiska lód. Nie, to legowisko sobie zostawię, bo chyba nie mam lodowego. Skała do zabawy. Tu, o, właśnie, o tym mówimy. Kompletować. Skała do zabawy za pięćset. No dobra, niech jest. Kompletujemy tą skałę do zabawy. I możemy ją gdzieś wstawić komuś. O, możemy ją tutaj wstawić. Dobra, mamy już jedno wyposażone. Tu już znów jest do zabawy, jest jedno więcej. Właśnie o to chodzi. O to chodzi. Jeżeli nie jest to takie drogie, można to stawić. Co ja miałem sprawdzić? Ja miałem sprawdzić tamtego dino, bo tutaj zobaczcie, jak to idzie elegancko. Tutaj znów trzeba tak pojedynczo robić. Tu jest chyba ten żółty, którego właśnie szukam. Nie, jakiś inny. Tu jest też chyba jakiś inny. Nakarmić, to nakarmimy. Dobra, ale to wszystko nam fajnie wpadło. Dobra, czekajcie, gdzie mamy ten budynek? Tutaj, ten. I my szukamy paru dinozaurów. Szukamy tutaj tego żółtego, no tego mamy, tego mamy. Tego też mamy, dwa. Dobra. I teraz taki żółty latający gdzieś był, on chyba był ognisty. Tu jest, te mamy też dwa. Też są dwa, już zaraz tutaj ich wyczyścimy. Są dwa na wybiegu, więc karta nie jest potrzebna mi tutaj. Więc tak jakby powiedziawszy, te są. Wymiana. Ten też jest. Wymiana. I ten żółty latający duży też jest. Ten, nie? Ten też są dwa. Wymiana. O, tysiąc, elegancko. Troszkę nam wpadło. Wybieg. Wybieg lodowy. No to lodowy to na razie chyba lodowe mogę kupić, tak mi się wydaje. Lodowe wybiegi, wybiegi mogę kupić. No jasne, mogę sobie kupić spokojnie dużo. Wybieg lodowy mi nie jest potrzebny na wymianę. O, pięćset, ładnie. Ładnie nam wpadło. Tylko mamy tu jeszcze takiego i tego. I ja dalej nie wiem, czy jak go tutaj złożę z kart, czy mi go zaliczy do misji. dziewięćdziesiąt pięć, on kosztuje tego, e, tych muszelek. Jest dosyć drogi, żeby go tak kupywać. Tutaj mamy legowisko kamień. Nie, legowisko to mi może potrzebne. Sprzedamy. I tutaj z ty, tutaj mamy, co to mamy? Łuk stepowy też to wymienimy. Tutaj obstawiam, że tych dinozaurów mamy troszkę do wymiany, bo wydaje mi się, że część z nich już mamy. Zacznijmy może od tego.
Wydaje mi się, że mam tego dinozaura. Zaraz sobie sprawdzimy, ale jak już tak po kolei idziemy do tamtego miejsca zaś z powrotem, to już by tu było warto tutaj przynajmniej troszkę porobić obok tych dinozaurów, żeby nam tutaj tego ubywało, nie? A nie tylko takie przeglądanie. Jak przejdziemy dołem, to tutaj wszystko się o, o, uzupełnia. Będziemy mieć dół już zrobiony jeden pasek. Dobra, tutaj. O, widzicie, jak jest to wszystko wyposażone w to tu. Idzie dużo, dużo fajniej i dużo szybciej, nie? Obrabianie tych zwierząt. Jak jest full wyposażenie. Cyk, cyk, cyk i gotowe, nie? Troszkę się to jeszcze tak zawiesza, ale to tam można wybaczyć. Cyknie, tutaj mamy małego. Zaraz go tu dokarmimy, wysprzątamy mu wszystko. My nie możemy mu nic dokupić? Możemy mu dokupić właśnie. Zastanawiałem, dlaczego on nic nie ma dokupionego. My możemy mu wszystko dokupić, a do zabawy taką to? No jasne, że możemy. Proszę cię, ja masz wszystko wyposażone. Jedzonko. Masz wszystko, co trzeba było. O, dobra, tutaj zrobiliśmy. No i teraz e, sprawdzimy jeszcze raz, czego szukamy, bo już zapomniał. E, szukamy tego, szukamy tego niebieskiego. Czy mamy po dwa? To tak, po kolei jedziemy. Te mamy. Dobra, tych jest dużo, więc tego usuwamy stąd. Ten jest, wymiana. Dobra. Jest kolejny, tak. I teraz szukamy tego takiego. O, tu te są dwa. Mamy dwa te. Dobra. E, te mamy też dwa. Idziemy dalej. Sprawdzam, co tu jest. No i te też mamy dwa. Dobra. To wiemy, że mamy te dwa mamy. Znaczy ja go nie muszę postawić? Ja myślę, że była misja chyba. Myślę, że była misja na niego. Hoduj, hoduj, tu jest. Umieścić nowego. Dobra. To ja sobie na nim wytestuję. Zobaczcie, on nie jest drogi. On nie jest drogi. Skompletowanie jest dwa i pół tysiąca. No zaboli te dwa i pół tysiąca, ale to nie jest, nie jest tam straconych tyle kart, tylko dwa i pół tysiąca. Więc ja zobaczę tak. I teraz zobaczymy, czy możemy go postawić i zaliczy nam misję, czy nie zaliczy, i będziemy wiedzieć, czy właśnie takie misje nam to zalicza. Jeżeli trzeba nam dinozaura, a my go postawimy z kart.
Tu teraz będziemy wiedzieć, no. O tym właśnie, że o tym, że nie wiedział. I teraz zobaczymy. Czekajcie, chcę to porządku trochę zrobić, bo tutaj dużo tych zwierzątek. Troszkę to ogarnąć te śmieci. Tutaj jakieś też. No i muszę znaleźć go, gdzie on w ogóle jest postawiony. Dobra, zrobimy tutaj troszkę porządku. Tak na szybko. Ile nam tego expa już wpadło? Może się nam uda level wbić. Jasne, że się nam uda level wbić. Zaraz mamy level. Zobaczcie, chwila tego i jest level. Nam uda spokojnie level wtrzaskać. Może jakaś fajna nagroda tam z levela jest, zaraz zobaczymy. A następne, o, zobaczcie, jak to sypie. O, jasne, że sypie elegancko. Nowego nam odblokowali kaskę. Dinozaura nam dali. Coś tam jeszcze, co nam tutaj promocja jakaś. Jeszcze losowanie nagrody jakieś wypadnie nam też powinna wypaść, nie? Więc czekamy, czy wypadnie jakieś losowanko. Nie wypadnie nic. Dobra. Zrobimy sobie ten pas tutaj do końca. Szukamy tego naszego dinozaura, żeby wytestować, czy nam to działa, czy nie. Zobaczcie, jak nam idzie exp. Ładnie sto, sto osiemdziesiąt tysięcy chyba tam brakowało, nie? Tak mi się wydaje, że... O, dobra, jest, mamy. No to korytko, nie? Wydaje mi się, że korytko będzie najlepsze. Dobra, idziemy. Coś do zebrania. No, mamy. Idziemy niżej i szukamy tutaj tego dinozaura. Czego my to w... O, nie to co. Czego my to w ogóle szukamy? Aha, tego niebieskiego takiego. Gdzieś tak daleko na końcu był, nie? Się wydaje. Tu jest, dobra. Tak, tutaj posprzątamy. Nie wiem, czy nie będę musiał powiększyć wybiegu, żeby wsadzić takiego tutaj. Powiększyć wybieg. pięć na jednego. O ja cię, to muszę bez powiększyć. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Niech jest. cztery tysiące. No nie było to takie drogie. No i dobra, mamy tu tą misję i ja wstawiam tego. Jest, zaliczyło to. Zaliczyło to. Dobra. Elegancko, elegancko, jak zaliczyło to tego, to może inne mi też to zaliczy. Dobra, porozmawiają. Dobra, dobra, koniec pogawędki. Twoja nagroda. O!
Fajnie nam sypło i następna misja, komin. Umieść nowy, duży miejski do grilla. Dobra. Następna misja, ja cię kręcę. Umieść dwa, czyli odblokowali nam coś. Dobra, ale coś, tu cośmy dostali. Cośmy dostali. Ile skompletowanie tego będzie kosztować? pięćset. No to kompletujemy. A tego kompletowanie też pięćset. Dobra, kompletujemy. Jak już tak szalejemy, to szalejemy. Zaraz mu tu damy. Mają. O, też miałem umieścić. Ładnie, wpadła misja kolejna, spokojnie, dobra. Elegancko, zobaczcie, i kolejna misja. Dobra, co my tu mamy? I wszystko zrobi... O nie! Ale lajcik, ładnie, wspaniale, elegancko. Dawajcie mi to. Wpadło nam jakieś drzewko, to na wybieg można postawić? Nie. Stoi. Ale nawet kilka, te dwa. Dobra, niech stoją. Zawsze to tam jakieś punkty dają. Co my tu jeszcze mamy? Mamy tutaj korytko do postawienia. Proszę pana. Pa, o, pany są dwa, dam panu korytko, macie korytko od firmy. O, jeszcze, jeszcze piętnaście tysięcy kasy, ekstra. Zobaczcie, jak to leci. Wszystko leci fajnie, no. Powiem wam, opłaca się tu te rzeczy ulepszać. Tylko teraz ja się tutaj chyba wezmę za, za inne rzeczy. Bo chyba nie damy rady wszystkiego tego w dzisiejszym odcinku wyczyścić. Tyle naraz porobili, że trzeba się chyba zająć sprzątaniem, żeby zrobić to wszystko. Tak wam powiem, tego tu jest masę do zrobienia. Sprzątania. Zrobimy sobie przynajmniej tą jedną część tutaj tego parku, żeby było, ale cieszę się, że te misje wpadły, że mam wytestowane to, że to, to weszło fajnie. Te dinozaury nam weszły z tych bonusów. Więc teraz wiem, że mogę postawić z tamtych i nie zmarnuję sobie tych kart. Tylko że wejdzie bonus. No, ale nie możecie tego być pewni, że wejdzie, bo może być tak, że musicie go kupić. Więc to różnie bywa, różnie to bywa, nie? No, mi jeden, jeden weszedł, czy wejdzie następny, tego nie wiem. Przejdziemy tak po skosie, zobaczyć, czy jest... Nie, tu mam zrobionego. Chciałem przynajmniej tutaj tą pierwszą część tego zoo naszego zrobić. Tego parku, a tu widzę, że jest niezrobione. Dosyć fajnie się to szybko zbiera. Jak są te wiadereczka, to wszystko te miotełki, tylko te klucze się naprawia, to dość fajnie to idzie, a jak tak trzeba wszystko ręcznie, coś zacina. O dobra, następna nagroda, dobra. Patrzę, że zacina, to następna nagroda, co wpadło. Dobra, ale ten exp sypie, sypie tego expa, fajnie. Podoba mi się, podoba mi się, jak to tak sypie. Sypie normalnie jak zboże do kombajnu. Ładnie, ładnie wszystko wpadło. Zbieramy, patrz, same sto pięćdziesiąt lecą. O, ile sto pięćdziesiąt jest.
Tutaj wszędzie zbieramy, karmimy. Tutaj też ponaprawiać. To jak jest wyposażenie, to to idzie szybciutko, nie? Wyposażenie. Cyk, cyk, cyk i jest gotowe. Nie, tutaj nie mamy dinozaura żadnego. Mamy takiego. Nie mamy takiego. Mogę go postawić? Mogę. Proszę bardzo, niech stoi. No mamy takiego. Mogę? Tu się coś wybudowało. Dobra. Proszę cię, ja. O, o jaki bydlak. Ogromny, ogromny, dobra, wszedł. Cośmy tutaj dostali. E, wybieg las. To jest na wybieg jakieś. Ale skompletowanie nie powinno być drogie. Za sto. No dobra. Sobie skompletuję i gdzieś tu komuś dostawię zaraz. O, możecie mieć roślinkę. Taka mała, że praktycznie jej nie widać, ale niech mają, niech mają. To możemy takie coś kompletować. Czemu tego nie robić, nie? I inny odcineczek, że kompletujemy coś innego niż same dinozaury, nie? A tak przeważnie tylko dinozaury. A dzisiaj tośmy poszaleli, powiem wam. Tyle rzeczyśmy już połączyli, porobili, że masakra. Wydaliśmy, mieliśmy, można powiedzieć, siedem tysięcyśmy mieli. Myśmy prawie wszystko wydali na, na rzeczy. A tutaj co? Tutaj jest dinozaur fajny, fajny. Tego mam jednego. Czy mam drugiego do poskładania? Zaraz sobie tutaj sprawdzimy. No nie, jest drugi, jest drugi, elegancko jest drugi. I ten zielony z tym grzbietem takim. Tego tutaj nie mam, więc te dwa są nowe. Z tego. Ten jest nowy, którego nie mam. I ten tutaj jest nowy, gdzie mam dwie skrzyneczki akurat. Jest fioletowy, a ten jest też fioletowy. O, no mi się podoba, ale zostawimy sobie to na kiedy indziej, jak nazbieramy więcej tutaj kuponów. Bo się nam kupony pokończyły, powiem wam. Wydaliśmy dzisiaj już troszkę kuponów. Już za dużo tutaj nie mamy. A tu trzeba expa zbierać, bo exp też jest drogi. Fajny. Mamy tysiąc, aż sto pięćdziesiąt procent więcej. Zobaczcie, mamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy, brakuje nam do następnego levela. I takim tempem to my to za chwilę wtrzaskamy. Jak to tak pójdzie, jak to idzie. Chwilę to będzie wtrzaskane. Może, może nie na tym odcinku, bo tyle już tu chyba tego nie ma do, do, do poczyszczenia, żeby nam wbiło te dwieście tysięcy. Ale myślę, że tak pięćdziesiąt jeszcze powinno bić. Dość, dość fajnie to idzie. Już jest coraz mniej, mniej chyba zwierząt już tutaj, już tutaj końcówka chyba jest. Myślę, że ja już wszystkie zwierzęta tak wcześniej mam poobrabiane. Chciałbym zerknąć na podgląd mapy. Nie zostało tego. Ale zobaczcie, no jak po dwieście idzie, to troszkę się to tam zbiera, nie? O, po czterysta.
To jest tam elegancko, nie? Dobra, robimy porządeczek, robimy porządeczek i czekamy. Czekamy, bo mnie ciekawi, patrz, już jest prawie ponad połowa, już jest chyba expa, którego potrzebujemy. Nie, tutaj jeszcze jest jeden, jeden, jeden rząd zwierzątek. Jeszcze troszkę się nazbiera. Myślałem, że to już jest ten ostatni rząd. Z tego co widzę, jest tu jeszcze jeden. Dobra, niech się zbiera, niech się zbiera. Tutaj mamy już jej. Tutaj nakarmimy, wszystko naprawia się. Tutaj też mamy naprawianie, więc tutaj nakarmimy. Idziemy dalej. Tutaj trzeba wszystko zrobić ręcznie. Dobra, karmienie, zabawa. Tutaj jeszcze, jeszcze po tej stronie są. Ja cię kręcę. Nie, tu dobra, tu już ten za, do zabawy nie ma. Dajemy, idziemy wyżej. Tutaj zbierać. Są takie pojedyncze, więc tego za dużo nie ma. No i szorujemy. Szorujemy, naprawić, karmić. Karmiony. O, i tu jeszcze mamy, ale tu jest dość wyposażone. Powinniśmy to w miarę pyknąć. Szybko. O, ładnie wpadło. Tak jak jak leci. Już, już będzie ponad połowę, musi być ponad połowę. Tak, już jest ponad połowę. Już się, już się do góry, już się do góry ciśnie. Chwilę się to tam zamknie, zniknie nam. Ale już nam chyba dinozaury się skończyły. Z tego co widzę, już się nam chyba dinozaury skończyły. Tu jest jakiś wybieg. Jeden niezrobiony. Dobra. To robimy. Tutaj dobrze tutaj sypło. Patrzymy. Czy mamy jeszcze jakieś niezrobione? Tu coś jest. Tu jest coś pomijanego na dole. Zaraz tutaj wszystko obrobimy. Nie ma żadnych mijasków. Dobra, niech nam wszystko wczytuje ładnie, pięknie. No i co? Mamy ponad połowę i dalej rośnie, i dalej nam rośnie. No, ten sto pięćdziesiąt procent to jest wymiatające, powiem. Szkoda, że to na pewno więcej dni trwało, a ja się tu na ostatni dzień załapuję faktycznie. Może jeszcze jutro się uda rozrobić, żeby nam wpadło więcej jeszcze. Nie, one są zrobione, tylko to się musi czytać. Się musi wczytać, no ale mamy wszystko zrobione, wszystko obrobione, wszystko poprawione. Więc myślę, że elegancko się stało. No dobra. Skorzystaliśmy z tego expa, skorzystaliśmy z oferty. Tutaj mamy coś do zrobienia. Podnieść limit w kasie parku. Do dziesiątego? To jest kupę kasiury. Za sześćdziesiąt tych. To jest kupę, kupę, kupę muszelek. To będzie nie do wykonania. Co ja za to, co ja za to dostanę? siedemdziesiąt pięć mi wrócą. Ale to i tak do dziesiątego.
W kasie parku do piątego. No masakrycznie to będzie dużo. Masakrycznie, ale dobra, na razie zostawimy. Tu mam jakieś hodowle, jakieś rzeczy, roślinki. Pomóż znajomym, wyhodować, lampę. Tutaj to za czterdzieści pięć. Lampę? Ja mam tą lampę postawić? Lampa jest za pięć tysięcy. Czemu ja jej nie mam? Dobra, no już jest lampa postawiona. Dobra, jedno zaliczyło. Co my tu mamy dalej? Wyhodować, umieścić. No dużo takich jest. Trzeba umieścić tych roślinek po piętnaście. Pohodować. Tu widzicie, znów tego trzeba umieścić. No masę takich, takich jest, że trzeba umieścić. Czy ja tego też muszę umieścić? Nie, tego mam wyhodować, ale nie mam legowiska. Dobra, tego mam wyhodować. No dużo właśnie jest w hodowaniu. W hodowaniu jest dużo. Tutaj też mam wyhodować, nie ma legowiska. Więc co tu się dzieje w klubie? Dzieje się coś, żeby wywalili mnie z klubu? Nie, jestem w klubie dalej. Możemy sobie wziąć konkurs na jakiegoś. Nie wiem, który jest za kasę. Nie wiem, ten? Nie, nie jest za kasę. Za muszelki, no to dupiaty wziąłem, ale dobra. No nic nie poradzimy. Dobra, zostawmy to na tyle. A ten gdzie ucieka. Jak się Wam odcineczek podobał, łapka w górę, komentarze mile widziane. Zapraszam do subskrybowania. Kto nie subskrybuje, niech zasubskrybuje. Zapraszam na Discorda i do zobaczenia. Cześć Wam!